Dzień dobry, dzień dobry. Christopher Adventure Van. Koło mnie nasz nowy produkt, czyli Sprinter 4x4 z roku 2006, nad którym pracowaliśmy bardzo długo. Ze względu na to, że jego stan blacharski był bardzo podły, dosłownie podły i zeszło nam okropnie dużo czasu, żeby przywrócić go do świetności. Decyzję o tym, aby pracować nad tym samochodem, podjęliśmy w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, jak fajną ma historię. Skąd jest, skąd pochodzi. W zasadzie od pierwszego dnia ten pojazd ma pełną historię napraw, właścicieli i tak dalej. W tym wyposażony jest bardzo dużo ciekawych upgrade'ów ze strony firmy Oberaigner, ze względu na to, że należał on w przeszłości do mechanika, jednego z mechaników tej firmy. A więc stan blacharski, który tutaj był i początkowo nas bardzo zniechęcił do tego projektu, powiedzmy, nie był aż tak ważny, kiedy dowiedzieliśmy się o historii tego samochodu. A więc wymieniliśmy praktycznie wszystkie elementy w koło auta, zrobiliśmy całą podłogę, zakonserwowaliśmy, zrobiliśmy lakier Raptora, jak widać. Oczywiście pod Raptorem jest bardzo porządny podkład epoksydowy. Jak wiecie, to Raptor to już klasyka u nas. Malujemy nim dlatego, że w zasadzie wygląda na to po 3 latach już takiego praktykowania tego Raptora, że Jeżeli praca blacharska jest wykonana dobrze, to pod tym Raptorem już nie wychodzi więcej rdza, czyli te samochody tak naprawdę dużo dłużej się trzymają. Wyposażyliśmy tą furkę w zestaw zawieszenia, który produkujemy, a więc wzmocnione resory, amortyzatory firmy Peders. Do tego wszystkiego z przodu nasz zestaw coiloverów, czyli kajaby ze sprężynami, znany już produkt, bardzo dobrze się sprawdza. Felga pancerna AEZ, opony BF Goodrich 245 76 75 na 16, przepraszam. Wyjątkowo zrobiliśmy stalowy zderzak pod wyciągarkę, gdyż do tego samochodu taki zderzak możemy zrobić ze względu na jego rocznik. I ten zderzak jest legalny. Wyciągarki jeszcze nie ma, nie zdecydowaliśmy, jaką założymy, pewnie Warna. Zobaczymy. Piękne szekle, snorkel. Z zewnętrznych prac jeszcze możemy podejść tutaj. Mamy oczywiście prysznic zewnętrzny w tym miejscu. Jest zewnętrzny prysznic, jak zawsze. Uchwyt koła zapasowego od PFE Offroad. Zderzak też od PFE Offroad. To są nasze wspólne produkty. No i jak widać środeczek, bardzo nietypowa zabudowa. Ale do tego wrócimy za chwilę, bo jak widzicie w ogóle to ten samochód jest wyposażony w namiot dachowy. Namiot dachowy pochodzi z angielskiej firmy, której niestety nie możemy zarekomendować. Sam dach jest bardzo dobrej jakości, materiał też, ale sposób, w jaki został przewidziany montaż tego dachu przez ową firmę, po prostu był nie do zaakceptowania. A więc zrobiliśmy wszystko po swojemu. Wszystkie elementy dachu są wzmocnione przez nas. Łóżko jest częścią konstrukcji dachu, czyli jest taką jakby w zasadzie klatką. No i teraz można powiedzieć, że ten dach robi robotę. Niestety przeszliśmy bardzo dużą walkę i batalię z producentem, olali nas, więc i my teraz nie możemy ich polecić. Idziemy dalej. No i wejdźmy do środka. Samochód jest bardzo prosty. Nie ma tutaj wodotrysków. Ma służyć do transportu motocykli i sprzętu sportowego i przewieźć w zasadzie 3 osoby. Tutaj mamy szynę, do której można przymontować jeszcze jeden fotel. Fotela nie mamy na dzisiaj też, ze względu na to, że producent tego fotela powiedział, że przez COVID nie są w stanie go dostarczyć na czas, a więc czekamy na niego. No i mamy obrotowe fotele, uszytą pięknie tapicerkę przez Zondę. Pozdrawiamy Zondę, polecamy Zondę. Do tego wszystkiego kuchnia i wszystkie meble wykonane z aluminium w 100%. Czyli wszystko to, co tutaj widzicie, to wszystko jest aluminiowe. Te meble są pancerne. Można w zasadzie o te meble ciągnąć samochód. I zaraz Wam to pokażemy. A więc test wytrzymałości mebli. Zapinamy pasa. Przyczepione tam. Jak widać, do szafki zamykamy, za nami 2,5 tony. Jedziemy.
Z racji tego, że nie mam drugiego szofera, nie mogę jechać dalej, ale sprawdźmy, czy coś się stało z meblami. Absolutnie nic. Zamykamy. Zamykamy. Meble wytrzymują ciągnięcie 2,5-tonowego Sprintera. Dziękuję. Bardzo podstawowe wyposażenie. Kuchenka Primusa, przenośna, szufladki ładnie się otwierają. No i bardzo mocne zawiasy, bo trzeba naprawdę się zaprzeć, żeby te zawiasy otworzyć. Kuchenka Webasto. Łapiemy sobie piwko przy pięknym widoku. Tutaj mamy otwieracz do tego piwka, otwieramy. No i oglądamy widoki. Wchodząc dalej do samochodu, ściągnę sobie buciki. Wchodząc dalej do samochodu, można zauważyć piękny orzechowy blat, który został nam ofiarowany przez naszego <laughs> stolarza, znajomego stolarza. Pochodzi z jego podwórka. Także jest świetny. Zlewik, termoizolowane zasłonki. Oczywiście spanie na górze. Muzyczka. Mamy 5 głośników w zasadzie z subwooferem. Są to głośniki Hifonixa. Z przodu tak samo. Tam mamy przenośny grill. Bardzo dużo miejsca ładunkowego. Zawiasy wszystkie z LS-y. Naprawdę, jeżeli chodzi o jakość tych produktów tutaj, to jest ona najwyższa. Zresztą słychać, no ten klik to jest jakość <laughs> tak naprawdę. A więc samochód jest wyposażony w 100-litrowy zbiornik wody. Tutaj mamy wlew. Generalnie auto jest przygotowane bardziej pod kątem letnich wypraw, ale w zimie też można nim jeździć. Zbiornik jest pod autem. Wewnątrz mamy 15-litrowy boiler na ciepłą wodę. Ciepła woda <laughs> podgrzewana jest przez silnik samochodu, a także przez Webasto. Mokre tak zwane Webasto. A więc jadąc tym autem otwieramy sobie zawór, woda się nagrzewa do 80 stopni. Jak jesteśmy na kampingu, czy jesteśmy w takim miejscu, no to włączamy sobie Webasto. A jeżeli jesteśmy na polu kempingowym od czasu do czasu i nie chcemy nikogo denerwować, no to oczywiście z 230 V możemy Podgrzać sobie ten bojlerek. Samochód wyposażony jest w baterię AGM o mocy 200 Ah. Cały kompletny system zasilania firmy Victron, który generalnie obsługujemy jak zawsze z telefonu. Jest to bardzo fajny systemik, możemy tutaj sobie monitorować pracę solarów, włączyć, wyłączyć inwerter, włączyć, wyłączyć zasilanie kompletnie. Mamy 250-watowy solar na dachu. Przy kuchni mamy gniazdka USB 12 V, 230, tak samo mamy z tyłu takie gniazdka. O, i jeszcze mamy bardzo duży kompresor. Ze względu na to, że tak jak wspomniałem, w tym samochodzie głównie będą przewożone motocykle, różne sprzęty, więc jest do tego potrzebny mocny kompresor. Mamy kompresor Tibusa, jest szybko złączka, bardzo, bardzo duży kompresor. A w żadnej z tych szafek nie ma elektroniki. Elektronikę przenieśliśmy w bardzo ciekawe miejsce. Montujemy zawsze koła zapasowe na drzwiach, ze względu na to, że jest łatwiej się do nich dostać. Pod samochodem zostaje nam wtedy bardzo dużo miejsca. Wykorzystaliśmy to miejsce do tego, aby pod podłogą zainstalować całą elektronikę, baterię i tak dalej, z dostępem od góry. Mamy tutaj szczelnie zamknięte skrzynie, które po podniesieniu tych klapek dostajemy się do akumulatorów i do całej elektroniki. Gdyby było jakieś zwarcie w samochodzie i nagle trzeba by było awaryjnie wszystko wyłączyć, to koło siedzenia kierowcy mamy oczywiście hebel do odłączenia tego wszystkiego. Zasłonki termoizolowane, klasyk. To już znacie takie patenty, airliny. Gdyby ktoś chciał w tym samochodzie podróżować na przykład w 3 osoby i spanie na górze oczywiście wtedy jest dla 3 osób niemożliwe. Na tych airline'ach, na ścianach można zamontować trzeci panel łóżkowy. No i mamy wtedy sytuację rozwiązaną. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta furka. Jest to bardzo prosta zabudowa. Pozdrawiam, Adventure Van Chris. Na razie.